szesnastego sierpień, sobota. Dla mnie to dzień wielkich wyzwań, tak jak inni chodzą na siłownię, tak ja w sobotę z mężem korzystam i mąż wyprowadza mnie na długi spacer. Z reguły chodzimy na piechotę, także na giełdę, do miasta. Często w sobotę jestem w kościele, a nie właśnie w niedzielę. Dobrze, kochani moi, żeby nie przedłużać. Część z Was pewnie jest na dłuższym weekendzie, na urlopie, korzystacie też w końcu z fajnej pogody dla Was. A mnie też nawet nie jest za... Nie utyskuję. I już. <laughs> Dobrze, wyciągnijmy energetykę dzisiejszego dnia i zobaczmy, czym ona będzie szesnastego. Można powiedzieć, że dla tych, którzy jesteście w pewnym określonym towarzystwie, w określonych warunkach już, w jakimś miejscu, ona, ta karta mówi o tym, że trzeba znaleźć sobie tak zwany swoją własną orbitę, swój własny świat i skonfrontować się z tym, co nie do końca Wam służy. Król mieczowy odwrócony mówi też tak. Ustawienie się w tej sytuacji, kiedy już nic niektórzy nie będą mogli zrobić, a trzeba będzie zweryfikować. Duża lekcja dla tych, którzy nie zweryfikowali wcześniej, tak? Czasami też można zobaczyć, jeżeli to jest też dobry dzień dla tych, którzy nigdy w życiu nic nie dostali, mówią, że mi się to nigdy nic nie udało, że wszystko tylko dla innych. Dla was być może to będzie drobna rzecz, a warto i będzie można zauważyć coś właśnie fajnego, coś pięknego, coś takiego, co yy, spowoduje, że poczujecie się w pewien sposób wyjątkowy, że powiecie sobie, to dla mnie się to należy, tak? To jest też ta energia, która dla niektórych być może ułoży się z tym. Aha, to wszystkim to się należy, a dla mnie to się należy, tak? To jest też ta opcja, która mówi o tym, że możecie poczuć się outsiderami, kimś innym. To też jest ta energia, kiedy w różnych sytuacjach życiowych trzeba pokazać swoją indywidualność, swoją siłę, to, że w jakiś tam sposób jest się tym wszystkim, co ponad słoneczkiem, tak? Czasami jest to też tak jakby uświadomienie, czy wyjście się, czy duża siła i konfrontacja, która jest w stanie ułożyć się z większą grupą. Być może będzie to takie zadanie, pokazanie i upomnienie się o coś, nie dla siebie, tylko też odstąpienie czegoś, co wam się należy, co wy dostaniecie dla kogoś innego, kogo widzicie, że został w jakiś sposób pominięty. Natomiast ogromna satysfakcja z tego, że możecie sobie pozwolić na bycie centrum, możecie sobie też pozwolić na powiedzieć nie, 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 idźcie sami, a ktoś wszyscy czekają też takie na was. I tutaj znowu ten cały weekend, mam wrażenie, że to się dzieje właśnie od y, połowy tygodnia, to jest wszystko to, kiedy nie, trzeba nauczyć się tak odmawiać i tak mówić nie, żeby zachować swoją integralność, bo inaczej też tak, nawet kiedy tak do końca nie wypada. Są sytuacje, kiedy trzeba powiedzieć nie, ja chcę zostać na boku, ja chcę zostać inaczej. Albo to też jest ta opcja, która mówi, w końcu się ze mną ktoś liczy, tak? O. Albo po prostu upomnienie się o to, żeby ktoś na was liczył. Na jakim poziomie świadomości uczestniczenia w kolektywie, waszego znaczenia, waszej siły, waszego zaznaczenia się w danym gronie, to każdy będzie troszeczkę inaczej się układał, każdy w swojej malutkiej tak zwanej skali. To też jest opcja dołączenia do jakiejś grupy, to też jest możliwość i przede wszystkim to jest najważniejsze. Słońce odwrócone to bardzo często jest ta energia, którą mogę patrzeć, obserwować i być tym słońcem, tym, kto, tym kto, kto czuwa, kto daje poczucie bezpieczeństwa, kto daje poczucie tego, że zauważyć, że kiedy wy jesteście, nic wam nie grozi. Kiedy jesteście pod cudowną protekcją, a nawet w ogóle tego się nie spodziewaliście, ale być może jesteście na tyle silni, na tyle mocni, że to wy dajecie tą siłę i protekcję. Ja do dziś pamiętam przy tej, yy, przy tym słoneczku, zwłaszcza też przykład jest z życia, yy, kiedy byliśmy w pewnym miejscu, gdzie koło nas domek miał prezes ogromnej firmy i po prostu w pewien sposób cieszyliśmy też, że tam nikt, tam byli reszta, wszyscy pracownicy, tak? Tam nikt głośno się nie zrobił, było cicho, było spokojnie, tak? Było bezpiecznie. Często byliśmy przez panią prezesową zapraszani, nie wypadało odmówić, bo była to bardzo troskliwa, ciepła i serdeczna osoba, ta, która stoi troszkę w cieniu tego czegoś, danej sytuacji i trzeba zobaczyć, kto tam naprawdę jest szefem, kto tam naprawdę jest tą siłą. I czasami jest to osoba niepozorna, tak? I można bardzo dużo zyskać. To jeżeli by chodziło o ogólną sytuację, tak? I czasami my nie widzimy też, tak? Uwaga też, żeby się nie narazić właśnie szarej eminencji, tej, która niby nie jest, tak? I do dzisiaj pamiętam cudowną kobietę, tak zwanie, którą znali, ale wiedzieli, że nazywa się, ona tylko obserwowała zawsze, tak? Kiedy właśnie otoczyła nas ochroną, mój syn był mały, tak, zapraszała często na obiad, chciała, miała dorosłe dzieci, tak, więc fajnie było bawić tak jakby dla niej i tego młodego, malutkiego Pawła. To też jest taki dzień, gdzie możecie zauważyć, i muszę o tym powiedzieć, gdzie można zauważyć kogoś, nie znając, czyli spotkać kogoś, kogo spotkacie później i będzie waszym towarzyszem prawie na całe życie, a może i na całe życie. Więc trzeba się oglądać, zobaczyć i czasami być może jest wasza pomoc jest w tym, że miniecie kogoś w drodze do toalety i wasze oczy na chwilę się spotkają, tak? Być może jest to ta osoba, która jest gdzieś tak zwanie w tle. Jej nie widać też z pewnego po prostu yy, jakby poziomu, ale jednocześnie dalej jak się przyjrzycie, to też można zobaczyć i później tą osobę możecie spotkać w swoim życiu i może okazać się waszym największym przyjacielem. Tak też jest, jeśli chodzi o zagrożenia też, tak, różnego rodzaju. Niemniej jednak jest to po prostu piękny dzień, cudowny dzień, który będzie można z czasem zweryfikować. Przy słońcu odwróconym to może być jeden z ważniejszych dni waszego życia, ze znalezienia sobie sojusznika, który będzie nad wami czuwał, ale tu jest ważna lojalność. Dokładniejszy przykład? Zobaczcie, jak zachowuje się, tylko jak wtrącę politykę, zaraz będzie... Nie, niech tak zostanie, tak? O.
Yy, jeśli chodzi, piękna energia, którą w najpiękniejszy możliwy sposób nadal doświadczam, czyli ponad trzydzieści lat w swoim życiu. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję. Niech to będzie dla Was przecudowny dzień. Nie naraźcie się nikomu. Chociaż czasami, słuchajcie, bywa tak, że z kimś się poróżnicie, pokłócicie, i, a później się zaprzyjaźnicie. Właśnie na tym, że umiecie się skonfrontować, że się skonfrontujecie, skonfrontujecie. I ja też z tej karty mam przynajmniej ze swoich klientów, których jedną osobę wygoniłam z gabinetu, bo było dość późno. Mówię, po cholerę pani w ogóle przyszła też tak i, i tyle. Nie, to nie, nie pasujemy do siebie. I zaprzyjaźniłyśmy się potem z Marysią na e, ładnych kilka lat. Potem od wielu lat już jest w Stanach i nie mam z nią kontaktu, bo to coraz trudniej o kontakt, o... Kiedyś inaczej były, działały es em esy, nie było łapcatów, <laughs> sracatów i tego wszystkiego innego, co pozwala na kontakt w miarę możliwy finansowo. No i tyle, kochani moi. <laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia. Jeszcze raz życzę Wam przecudownego dnia, bo to może być jeden z najcudow-, najcudowniejszych dni i Wy na tym nie wiecie, albo zapowiadać kilka dni zupełnie inaczej ustawiających Was na resztę życia. Kłaniam się pięknie, życzę Wam wszystkiego dobrego.